Kasiu, Pawle, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, premiera Afryki Express z waszym udziałem. I już wam powiem, że po emisji tego pierwszego odcinka ja naprawdę jestem zdziwiony, jak wy sobie tam świetnie radzicie w takich trudnych warunkach.
Warunki naprawdę były bardzo trudne i ekstremalne, ale em, podjęliśmy się tego zadania, no i nie mieliśmy innego wyjścia, tylko po prostu dać sobie radę.
Witamy Państwa. No, niestety ten program nie jest o samej Afryce, on jest moim zdaniem bardziej o emocjach, bo dzisiaj ilo-, ilość moich dreszczy, które przechodziły, wybuchów śmiechu, bo Państwo tego nie mogą sobie wyobrazić, ale my naprawdę tylko znamy swoją historię, a dzisiaj możemy po kawałeczku troszkę poznać pozostałych siedmiu par, co się u nich działo. No i to po prostu na pewno do ostatniego odcinka będę oglądał, bo, bo dzisiaj nikt nie wie, co się u każdego działo, no nie? Ale było bardzo dużo śmiechu, bardzo było dużo wzruszeń. Troszkę ubolewamy też, że tych naszych takich fajnych momentów, bo wiemy, że już w tym pierwszym odcinku one się nie znalazły, jak pomagamy dzieciom, jak tańczymy na ulicy, jak po prostu przebiega ten wyścig, no ale my wiemy, że to jest umiejętność wyboru, montażu i nie wszystko może wejść, ale zostawiamy to dla siebie, nie?
Tak, mamy fajne wspomnienia.
Dokładnie, ale też wiem, że y, na pewno udział w takim programie to jest wielki test dla związku, prawda? Że trzeba go przejść i czy państwo myślą, że udało się przejść?
No ja myślę, że zdaliśmy na piątkę.
Mm, wow.
To znaczy są obawy takie, bo to jest taka w sumie zabawa, wycieczka, no nie wiem, program, ale jednak ta kamera jest, tak? I dzisiaj jeszcze człowiekowi zależałoby, żeby dobrze wyglądać. Tutaj nic się nie może zadziać, tak? Tu po prostu człowiek się zmaga z wyścigiem, nie wie jak wygląda, nie może, nie ma lusterka, nie ma bieżącej wody, nie ma tego wszystkiego, co jak się idzie do telewizji, to jest na porządku dziennym, zaczynamy makijażem, no nie? Ale dzisiaj to nie było ważne. Dzisiaj było ważne to, jak współdziałamy. Czy moja żona nie doświadczy tego dyskomfortu? To naprawdę było trudne, żeby na przykład dwa plecaki nieść. I ja byłem pod wrażeniem tego, że Kasia dawała radę. I, i tylko my wiemy, jak siniaki nam tutaj się odcisnęły. Było y, wiele kadrów, które trzeba było powtórzyć, czyli zdejmij plecak, załóż plecak. Jak się wsiadało do auta, to też trzeba było zdjąć, później trzeba szybko za, zakładać, trzeba było biegnąć. Y, Naprawdę to był ogromny wysiłek i dzisiaj ja y, może nie zależało nam pokazać się jak najlepiej w tym programie, ale żeby dać radę po prostu i myśmy dali radę. To jest największą nagrodą dla nas.
Tak, i to jest naprawdę piękne. Ja też wiem, że dla państwa i to było wielkie wyzwanie, ale tak się zastanawiam, czy były takie chwile, żeby nawet okazać sobie trochę czułości, intymności, bo wszędzie były te kamery i to jest naprawdę trudne, żeby w takim programie no, gdzieś zachować coś takiego tylko dla siebie.
Mieliśmy bardzo fajną ekipę. Pozdrawiam operatora Piotra, który był naprawdę cudowny i wspaniały. E, I myślę, że też e, trochę dzięki niemu udało nam się e, mieć trochę prywatności, kiedy ona była dla nas potrzebna. E, Ale tak naprawdę byliśmy sobą. Tutaj e, po prostu trzeba być sobą autentycznym, bo e, to jest wiele, wiele godzin od rana do wieczora i e, tu się nie da e, nie być sobą.
Wczoraj ktoś nam powiedział, że wśród tych wszystkich programów, które są w telewizji, to do tego naprawdę trzeba mieć jaja. Ja mam jaja, ale że moja żona ma jaja, to ja się przekonałem właśnie po tym programie.